W sobotę przy ulicy Kieleckiej jeden w Końskich otworzono nową stację paliw PEZDO. Na start proponuje ona bardzo niskie ceny. Olej napędowy i dziewięćdziesiątka piątka po pięć dwadzieścia dziewięć. PEZDO to zupełnie nowa jakość na rynku. Z kamerą przyjrzeliśmy się temu miejscu. Stacja paliw PEZDO mieści się na dużym placu przy ulicy Kieleckiej jeden obok marketu Biedronka. Czynna jest całodobowo przez siedem dni w tygodniu, a na miejscu zastaniemy specjalne tankomaty. To właśnie automatyzacja mocno wyróżnia to miejsce i dzięki niej właściciele stacji są w stanie zaproponować niezwykle atrakcyjne ceny. Pierwszego dnia to pięć dwadzieścia dziewięć za dziewięćdziesiątkę piątkę oraz olej napędowy, a w kolejnych mają być one mocno konkurencyjne w porównaniu z innymi lokalnymi stacjami. Jak tankować w tankomacie? Krok po kroku. Wybierz numer stanowiska, wybierz typ płatności, gotówka lub karta płatnicza. Kiedy zdecydujesz już o typie płatności, następnie wybierz typ dokumentu, paragon lub faktura. Karta. Ustaw kwotę, za jaką chcesz tankować, na przykład sto złotych. Jeżeli zatankujesz za kwotę mniejszą, zapłacisz dokładnie tyle, za ile zatankowałeś. Po odłożeniu pistoletu twój bank zwolni blokadę. Jeśli chcesz zatankować do pełna, ustaw większy limit. Gotówka. Włóż banknoty pojedynczo do szuflady. Na ekranie pojawi się wpłacona kwota. Reszta zostanie wydana jako kod nadpłaty na paragon bądź fakturze. Wykorzystasz go przy następnym tankowaniu na PEZDO. Opłać transakcję zgodnie z dyspozycją na ekranie. Rozpocznij tankowanie. Wciśnij wydruki, aby otrzymać potwierdzenie płatności. Odbierz paragon lub fakturę z okienka na samym dole tankomatu. Tankomaty zapewniają szybką, intuicyjną obsługę z możliwością płatności zarówno gotówką, jak i kartą. Dla stałych klientów oraz firm przewidziano karty rabatowe. Sieć PEZDO posiada stacje paliw także w dwóch miejscowościach województwa mazowieckiego, w Płońsku i Wołominie. Dzięki zautomatyzowanej obsłudze i bardzo konkurencyjnym cenom szybko podbija ona serca zmotoryzowanych klientów. Właściciele mają nadzieję, że podobnie będzie w Końskich. Stacja przy ulicy Kieleckiej jeden zaprasza całodobowo przez siedem dni w tygodniu. Telefon pięćset trzydzieści sześć trzysta osiemdziesiąt sześć siedemset sześćdziesiąt sześć. PEZDO, Końskie, ulica Kielecka jeden.